Halo. <clears throat> Ja pierdolę, jakie lagi. Lecimy. Kurde, nie można stawiać tu bloków. Dobra, walę gościa, o tak go robię. O kurwa, no co żech zrobił. Ale zginął. Robię mu... O, ty chuju. Ale łatwo. Ajajaj, zdążył pierwszy. No cóż, lepszy. Trzeba się skupić. No i łatwo. Moonwalka mu zrobię. Oj, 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 cofa ten craft. No ja pier... Kokscraft. Jezu. O, jeszcze mi napisał, że na maksie gram. A nie będę mu nic pisał. No i co mnie strzela z łuku? Jak on mnie zabił? Jak on mnie zabił? Jak on mnie zabił? Dobra, lecimy do niego. No Jezu. Kurwa mać. Ja pierdolę. No co za chuj. Chodź tu. No, no i kurwa mać. Widzieliście to? On będzie pierwszy. No i ja pier... Się cofnął jeszcze debil. Łatwo. Dobra. <clears throat> Trochę mnie gardło boli.
Jestem młody alchemik i gotuję nowy trapsik. Nuta tak dojebana, że cię wypierdala z kapci. Skacze cała sala, skaczą prochy twojej babci. Żeby mocno jebło, pakuję ją do samarki. Jestem.